Siemanko, ja jestem XJ-joke i witam was w mojej serii poradników do gry Warframe. Moi drodzy, 2 do 3 dni temu, a konkretnie 2 października 2024 roku, do gry została wprowadzona nowa aktualizacja Koumei i 5 losów. Jedną z rzeczy, która została wprowadzona wraz z tą aktualizacją, jest m.in. rework Calibana. A wraz z tym, właśnie między 2 a 16 października możemy zdobyć tę postać po prostu za darmo. Jak to zrobić? Po prostu, ludzie, nie ma nic prostszego. W jednym z tych dwóch dni zalogujcie się do gry, a otrzymacie taką oto wiadomość. O, od Margulis. Moc Calibana jest teraz twoja, w której właśnie dostajemy po prostu całego, znaczy schemat Calibana, albo całego Calibana gotowego do użycia. Poza tym otrzymujemy 5 form, a to jest jeszcze kwestia na inny odcinek związany właśnie z samą aktualizacją Koumei i 5 losów. Moi drodzy, generalnie no, miałem zamiar zrobić taki odcinek, chociaż momencik, niech ja poprawię tutaj jeszcze jednak trochę obraz, no poprawię, zepsuję, Trochę go rozjaśnię. Moim zdaniem mimo wszystko jest to niestety trochę zbyt ciemne. Moi drodzy, w każdym razie miałem zamiar zrobić takie pożegnanie starego Calibana, czyli nagrać jeszcze odcinek, w którym przypominam, jak jego umiejętności wyglądały przed reworkiem i jak to wszystko wygląda po reworku. Ale niestety, no, będę musiał po prostu posiłkować się materiałem, który nagrywałem w ramach pojawienia się Calibana, czyli będziecie tutaj widzieli przebitki z mojego materiału Caliban od A do Z. Znaczy Warframe od A do Z Caliban. A teraz przejdźmy właśnie do prezentacji tego Warframe. Zobaczmy, jak zmieniły się jego umiejętności.
No dobrze. Tak więc przejdźmy po prostu do opisów umiejętności Calibana. Tutaj będę po prostu posiłkował się oczywiście moim materiałem z serii Warframe od A do Z, ale będę po prostu czytał porównania tych umiejętności. Tak więc zobaczmy, co pasywnie było tutaj napisane przed reworkiem. Sojusznicy w zasięgu biegłości zyskują 50% odporności na otrzymane typy obrażeń. A jak wygląda to po reworku? Sojusznicy w zasięgu biegłości zyskują 50% odporności na otrzymane typy obrażeń. Jest to dokładnie tak samo. Umiejętność numer 1, tnący wir. Przeistocz się w zabójczy wir. Przytrzymaj R2, aby przyspieszyć wir i zwiększyć obrażenia, lub wyceluj w przeciwnika, naciskając R2, aby do niego doskoczyć. Trafienie przeciwnika pod wpływem gniewu świadomego doprowadzi do niszczycielskiej eksplozji. Natomiast po reworku pędź przed siebie w wirującym wirze śmierci. Trafieni wrogowie otrzymują efekt statusu Tau, przez co stają się bardziej podatni na wszystkie inne efekty statusu. Za każdego trafionego wroga odzyskujesz część kosztu energii, a także życie i tarczę. Wrogowie trafieni przez gniew świadomego otrzymują zwiększone obrażenia. Tak więc widzimy już tutaj znaczną różnicę nawet w samym opisie. Zobaczymy, jak wygląda tutaj teraz gniew świadomego. Przed reworkiem uderz w ziemię i wyślij promienistą falę zniszczenia. Przeciwnicy złapani przez falę są wyrzuceni w powietrze i otrzymują wzmocnione obrażenia przez krótki czas. No i tutaj mamy dosłownie to samo. Uderz w ziemię i wyślij promienistą falę zniszczenia. Przeciwnicy złapani przez falę są wyrzuceni w powietrze i otrzymują wzmocnione obrażenia przez krótki czas. I wiecie co, ja już sobie sprawdzałem oczywiście te umiejętności, żeby wiedzieć mniej więcej, o czym mówię, bo nagrywam to naprawdę bardzo szybko, spontanicznie i przepraszam was za jakieś niedociągnięcia, ale przypominam, że mam małą córeczkę i ona jest dla mnie priorytetem, więc niektóre rzeczy po prostu robię jeszcze bardziej ad hoc.
W każdym razie, to jest jedyna umiejętność, która nie uległa jakiejś zmianie. Przejdźmy teraz do zabójczego wylęgu. Przed reworkiem przywołaj świadomy aspekt Calibana, aby stworzyć do 3 konkulistów, którzy będą walczyć u jego boku i regenerować jego tarczę. Teraz jest to o wiele bardziej złożona umiejętność, mianowicie przyzwij typy jednostek świadomych, a następnie przyzwij je razem z Calibanem. Konkulisty skupiają się na zadawaniu obrażeń w walce wręcz. Okulisty skupiają się na atakach dystansowych i zadają efekt statusu Tau. Sumulisty przyzywają własne choralisty i zapewniają ochronę oddziałów. Tak więc mamy już tutaj po prostu podział na konkretne typy świadomych. Oraz przejdźmy do ostatniej z umiejętności, skrzyżowane promienie. Przed reworkiem opis brzmiał następująco. Skrzyżuj 3 promienie energii w jednym punkcie, powodując potężny wybuch. Opad po wybuchu redukuje pancerz i tarczę wszystkich przeciwników w zasięgu. Natomiast teraz skupia 3 strumienie surowej energii w jednym punkcie, powodując potężną eksplozję. Strumienie zrywają pancerz i tarczę, a każdy trafiony wróg detonuje się w momencie konwersji strumieni. Przywołane konkulisty mogą władać własnymi mini skrzyżowanymi promieniami. Brzmi to naprawdę bardzo, bardzo fajnie i bardzo potężnie. A teraz przejdźmy szybko do porównania umiejętności, jak to wyglądało po prostu, jak to wyglądało wcześniej, jak to wygląda teraz. Oczywiście zacznijmy od umiejętności numer 1 z przed reworku. Na początek przyjrzyjmy się tnącemu wirowi. Caliban sobie tak o właśnie fajnie wiruje, zadając jakieś tam obrażenia, ale przytrzymajmy, wróć. Czas nacisnąć R2. O, widzicie? Caliban doskoczył, zadał też przy tym obrażenia, moment, niech ja to jeszcze powtórzę, i odepchnął kilku przeciwników. O, tak to wygląda. A teraz przytrzymajmy R2.
Nawet słychać, jak on się rozpędza. I teraz tych obrażeń jest, no, nieco więcej, ale też, o ile się nie mylę, energia, podobnie jak to jest w przypadku umiejętności Revenanta, ponieważ to tak mi troszeczkę przypomina umiejętność Revenanta, zwiększa drenaż energii. A teraz zobaczmy, jak to wygląda po reworku. Wow, kurde, ale szybki. No naprawdę, tutaj tak szybko przelatuje przez wrogów w linii prostej. Wcześniej mieliśmy o wiele większą kontrolę nad tym wirem. Okej. Umiejętność numer 2. Gniew świadomego. O, jest to też takie, no prawie że tąpnięcie Rhino, które właśnie też wyrzuca przeciwników w powietrze. Tutaj nie powinno być żadnych zmian. No i takowych nie ma. Może wrogowie wyglądają na bardziej podwieszonych, a nie tak jak po tąpnięciu Rhino. A teraz umiejętność numer 3. I tutaj już zdecydowanie widać różnicę, ponieważ nie mieliśmy wyboru pomiędzy konkulistem, okulistem, a sumulistem. Tak więc zobaczmy, jak to wyglądało przed reworkiem. Tak jak było napisane, mogę przywołać do 3 świadomych. Raz, dwa, trzy. Kolejny już się nie chce przywołać i zobaczmy, jak oni radzą sobie z zadawaniem obrażeń. Czemu ten ma... A, dobra, to jest mój konkulist. No coś tam sobie biją, te obrażenia nie są jakoś specjalnie wysokie, ale zobaczcie, jak oni nadładowali tarczę Calibana. To jest naprawdę bardzo fajny efekt. Ale sami konkuliści, przynajmniej na obecnej mojej konfiguracji modów, nie są specjalnie zabójczy. Bardziej są to takie bufy, bardziej są to buferzy, którzy po prostu mają nam doładować albo przeładować naszą tarczę. I tutaj możemy też zobaczyć, że wcześniej mieliśmy praktycznie same konkulisty, a teraz właśnie przyzwijmy.
Jakiegoś. No i tak, one sobie tutaj wirują, po prostu atakują przeciwników. Teraz wybierzmy okulisty. A, czyli konkulisty uciekają. Możemy przyzwać po prostu trójkę świadomych naraz i tylko jeden typ. Okej, tutaj sobie po prostu teraz okulisty strzelają, zamieniły się w takie wieżyczki. A zobaczmy susulisty. Co to jest? A, jest to taka po prostu jedna wielka brama. On robi z siebie bramę. I mam tutaj takich, można powiedzieć, ojej, jak to... Jak one się nazywają? Jeszcze raz. Choralisty. Wyglądają jak ci skauci świadomych, ci szpiedzy, którzy występują na Lua i w momencie, kiedy ich zaatakujemy, to wtedy są przyzywane okulisty lub konkulisty, aby nas zaatakować. Sentient Scouts. If they detect you, Sentients will soon attack. Tak mówi Lotus w momencie, kiedy ci się pojawiają, ale sam Susulist też atakuje. No dobrze, ale zobaczmy, jak teraz wyglądają skrzyżowane promienie. Czy jest tutaj jakaś różnica wizualna? Dobrze, skrzyżujmy trochę tych promieni. O, no ten wybuch wygląda bardzo efektownie. Jeszcze zostawię po sobie taką poświatę i w tym miejscu właśnie pancerz przeciwników powinien zostać zredukowany. I też, jak widzicie, jest pewien czas trwania tego pola. Ale to, co jeszcze chciałbym wam pokazać, to to, że właśnie te promienie, o, są bardziej takie nakierowywane, więc jeszcze w czasie używania tej umiejętności możemy zmienić tak jakby też bieg tych promieni, a tym samym przekierować samo pole redukcji, a także, czy ja dobrze widzę? Czy jest kilka tych pól? Tak! Jest kilka tych pól i tym samym, kilkukrotnie używając tej umiejętności, możemy zwiększyć obszar, na którym redukujemy siłę, pancerz i tarczę naszych przeciwników. Przekonajmy się o tym.
Okej. No dobra, ewidentnie przed reworkiem była ta eksplozja, która faktycznie wyrzucała przeciwników w powietrze. A tutaj widać, jak po prostu promienie atakują przeciwników i zbijają ich tarcze. Czy też pozbawiają pancerza. No nie no, mówiąc szczerze, jestem naprawdę bardzo zadowolony z tego reworku. Wygląda on naprawdę bardzo, bardzo ciekawie i robi z Calibana, moim zdaniem, jeszcze większego kocura niż był on wcześniej. Zwłaszcza <clears throat> dzięki wprowadzeniu efektu statusu Tau, który ten nakłada, dzięki czemu przeciwnicy są bardziej podatni na inne jakiekolwiek efekty statusu. Tak więc po zdjęciu tarczy i nałożeniu efektu Tau, używając broni, która skupia się na jakimś statusie, możemy bardzo podnieść obrażenia, czy tam, tak, obrażenia naszej postaci. Caliban teraz może stać się naprawdę śmiercionośną bronią, ale musi mieć też jak się bronić. Musimy na nowo poznać tego Warframe i nauczyć się korzystać z jego umiejętności odpowiednio, rozstawiając sobie też naszych konkulistów w zależności od tego, czy potrzebujemy wsparcia w zwarciu, w zasięgu, czy też może większej defensywy. Moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o informacje o Calibanie oraz jego reworku. Mam nadzieję, że udało mi się przedstawić te informacje w jak najlepszy sposób. A teraz, moi drodzy, bez zbędnego przedłużania w zakończeniu. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, kliknięcia w dzwoneczek, oceny tego odcinka, jak i zostawienia jakiegoś komentarza. Ponadto zapraszam Was też do bycia na bieżąco z seriami Zagrajmy, które obecnie publikuję u siebie na kanale. Jest to obecnie seria Zagrajmy w God of War 2. Oraz zapraszam też do obejrzenia innych serii Zagrajmy, które już u siebie na kanale opublikowałem, jak i też do bycia na bieżąco z serią poradników Warframe, ponieważ jeżeli znajdę trochę czasu, to na pewno pojawi się też kilka materiałów związanych z nową aktualizacją, a także samym nowym Warframe, bodajże właśnie samą Koumei, o ile dobrze pamiętam. A jeżeli nie, to po prostu w napisie podaję wam nazwę tego Warframe. A teraz bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia w następnych. Trzymajcie się, cześć!